Dzień dobry, nazywam się Michał Kłosowski, pracuję w Citroën P S A Retail Radzymińska i zapraszam na prezentację nowego Citroena C cztery. Nowy Citroën C cztery dostępny jest zarówno w wersji z silnikiem spalinowym, jak i elektrycznym. Silniki spalinowe dysponują mocą stu, stu trzydziestu, jak i stu pięćdziesięciu pięciu koni. Silniki diesla mają moc sto dziesięć i sto trzydzieści koni mechanicznych oraz stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych w wersji elektrycznej. Skrzynia automatyczna ośmiostopniowa dostępna jest w silnikach stu trzydziestu oraz stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Do wyboru mamy cztery wersje wyposażenia: Life Pack, Feel, Feel Pack oraz Shine. Zapraszam do wnętrza. Samochód w standardzie wyposażony jest w automatyczne światła w technologii EcoLED, tempomat z możliwością ograniczenia prędkości maksymalnej, klimatyzację, dziesięciocalowy ekran dotykowy z możliwością wyświetlenia ekranu z telefonu komórkowego, system rozpoznawania znaków drogowych, utrzymywanie samochodu w pasie ruchu oraz hamowanie awaryjne. Samochód możemy doposażyć w head-up display, aktywny tempomat, czujniki parkowania przód-tył czy kamerę trzysta sześćdziesiąt. Pojemność bagażnika to trzysta osiemdziesiąt litrów, a po złożeniu tylnych foteli zwiększa się do tysiąca dwustu pięćdziesięciu litrów. Zapraszam do salonu.